Cześć, witajcie serdecznie. Grubo, grubo powiem wam, Sony ostatnio <laughs> dowala do pieca. Chyba za bardzo napatrzyli się na Microsoft. Co mam na myśli? Na myśli mam to, że zaprezentowali nam konsolę na 30-lecie w pięknych barwach. No, konsola wygląda naprawdę ślicznie, bardzo fajnie. Muszę przyznać, że modele PS5 Slim i Pro podobają mi się. Wyglądają te konsole bardzo, bardzo fajnie. Tylko zaraz, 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 zaraz. No gdzie jest napęd? Ja wszystko rozumiem, że tutaj wam się tego dać nie chciało, czy sprawdzacie, badacie rynek, ale no dajecie limitowaną konsolę, która wygląda olśniewająco. Do tego dajecie fajny kabel USB z tym takim końcówką, jakbyśmy wpinali pada od PlayStation 1. No ale nie dajecie napędu. Coś, co PlayStation 1 miało, a tutaj tego nie ma. Ja wiem, że na pewno będzie można sobie dokupić ten napęd, ale to co myślicie, że na 12, chyba 12 300 sztuk tych konsol wydadzą też 12 300 napędów, czy pół napęd, czy połowę tego, no raczej nic takiego nie zrobią. A znowuż kupić sobie napęd, no i podpiąć, no i jak to będzie wyglądało? No powiem wam słabo, nie rozumiem w ogóle decyzji, kto tam siedzi, jaka mądra głowa i wymyśliła, a zróbmy konsolę na 30-lecie, ale nie dawajmy napędu. Dobra tam, niech idą w digitala, co nam tam, niech już będzie. No, powiem wam szczerze, że chyba za bardzo napatrzyli się na Microsoft, bo o ile jeszcze rozumiem wydanie zwykłe, tak no limitowana konsola raczej powinna ten napęd posiadać, bo i tak tutaj cena nie gra roli tak na dobrą sprawę, bo są to konsole limitowane, jest ich mało, więc ceny i tak będą kosmiczne. Ciekawe jeszcze, gdzie i jak będzie można tą konsolę otrzymać, bo z tego co kojarzę chyba PlayStation 4 na 20-lecie, no te konsole nie były do kupienia dla zwykłego śmiertelnika, ktoś się dostał w jakichś konkursach, gdzieś tam można było to wygrać w jakiś sposób, zasłużyć się, no i później kto nie chciał takiej konsoli, to po prostu ją sprzedawał za naprawdę spore pieniądze. Tomek oczywiście ma taką konsolę, ma też prosiaka tego limitowanego, takiego niebieskiego, no ale wszystkie te konsole ma z napędem, a tutaj no powiem szczerze, słabo Sony, słabo Sony. I o ile to jest słabe, to kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, też jest słabe.
Remaster Horizona Zero Dawna. Wyszedł na czwórkę, wyszedł na czwórkę Pro poprawiony, wyszła kompletna edycja, w zasadzie to jest jeden Horizon wyszedł, no ale miał jakby aktualizację pod Pro, na zwykłej czwórce, no, ona ta gra wyznaczała tego HDR-a, pokazywała, jak HDR w grach może wyglądać, no jedna z takich lepszych i ładniejszych gier pod HDR-a. No i co? Zamiast to dać po prostu jak ludzie, za to trzeba akurat Microsoft pochwalić, czyli dać aktualizację bezpłatnego patcha z ustawieniami takimi jak na PC, albo być może wyższymi, nie wiem na co Pro stać, nie wiem na co piątkę stać, no ale też właśnie pamiętajmy, że gra też ukazała się na PC-ta. No i tutaj jeszcze nam, słuchajcie, dadzą, gdzie ta gra się nie zestarzała, ona dalej świetnie wygląda, to dalej fajnie wygląda. Mówię, możemy sobie to zagrać na PC-ta i zobaczyć, że to wygląda dalej przepięknie. Zresztą nawet na czwórce to dalej jest ładna, piękna gra, więc remaster. No, szczerze, szczerze, nie wiem, kto tam, słuchajcie, siedzi i rozkminia, ale muszę przyznać, że no, Sony ma naprawdę głupie pomysły. Więcej, może inaczej, bardziej by się zasłużyli, fajnie by do graczy wyszli, jakby faktycznie, nie wiem, też jest plotka o Days Gone. Macie tutaj, słuchajcie, pod piątkę, no i też pod piątkę Pro. Damy wam tutaj aktualizację do Horizona, do God of War'a, do właśnie, nie wiem, Days Gone'a, do tych gier, które nie dostały na swojej natywnej wersji pod piątkę. Macie tutaj, słuchajcie, darmowe aktualizacje i tyle. No i sprawa była załatwiona. Jeszcze lepiej by moim zdaniem, no zyskaliby w oczach. A tak to remaster gry, która no nie zestarzała się, dalej wygląda dobrze, dalej to wygląda fajnie, no idzie w to grać. No wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi, słuchajcie, o kasę. Ale tak jak właśnie wam powiedziałem ostatnio na filmiku, uważam, że Sony ostatnio się trochę zbyt kaki robi, czyli takie zarozumiałe. No to idą naprawdę na pełnej, na pełnej, na pełnej. Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, przeczytałem w ogóle, że ten Silent Hill 2 to też jest roczna ekskluzywność. Później ma się ukazać na Xboxa. Chyba to samo zresztą było z The Medium. Nie, Medium chyba po 6 miesiącach ukazało się na Playaka. No a tutaj Silent Hill i tak prędzej czy później wyjdzie to na Xboxa. No, rok ekskluzywności. No ale wracając, no szczerze, dać darmowe aktualizacje i tyle. Ale to chyba tylko, kochani, słuchajcie, pokazuje, że Sony naprawdę zapętliło się z tym wydawaniem gier. No i jest sezon u nich na maksa ogórkowy i starają się wydać jak leci, co mogą, coś, żeby wrzucić, żeby zapchać tą pustynię braku gier.
Na ten moment, no bo w tym roku co oni tam wydali? Astrobota. Owszem, wsparcie od third deweloperów mają naprawdę zacne. No ale jakby ich tych wielkich tytułów nam brakuje. Co będzie w przyszłym roku? Ciężko powiedzieć. Miejmy nadzieję, że nie będzie więcej takich głupich pomysłów, aczkolwiek no, mam nadzieję, że nie dostaniemy, nie wiem, Last of Us 2 Remake, Remaster, Remastered, Remastered Edition, Super Duper PlayStation 5 Pro Edition. No nie, chyba tutaj raczej tego to się nie szykuje, bo skoro tą grę prezentowali na swoim pokazie, no to mam nadzieję, że tu naprawdę dostaniemy po prostu darmową aktualizację, która zaprezentuje nam The Last of Us 2 Remastered w świetnej jakości, totalnie za darmochę, bo tak powinno to Sony być robione. Naprawdę nie wiem, co wy tam, ale bierzcie po pół albo w ogóle tego, bo no jedziecie w jakąś strasznie dziwną, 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 dziwną stronę. A, i też słuchajcie, została potwierdzona cena PlayStation 5 Pro. Tak jak oczekiwałem, 3,5 tysiąca w Polsce ma kosztować ten sprzęt. Jak najbardziej trafiłem akurat, ale to nie było, słuchajcie, jakiś tam nie wiadomo jaki wyczyn, bo w zasadzie dużo osób celowała, aczkolwiek część ludzi mówiła, że no dobra, jesteśmy w Polsce, więc może 3600, 3700, mamy mieć cenę 3499 i tego się, kochani, słuchajcie, trzymajmy, plus oczywiście napęd. Jednak mam nadzieję, że faktycznie jest to prawdą, co też wspominałem, że Sony ma w planach rzucić te napędy, a nawet ma zrobić taki pakiet typu Playak 5 Pro plus podstawka plus napęd w zestawie, no i za to krzyknąć jakąś okrągłą sumkę. Więc co, kochani, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. No ogólnie ta generacja, muszę wam powiedzieć, że jest średnia na jeża. Jest jakiś w ogóle totalny, no nie wiem, co się dzieje. Tych gier jak na lekarstwo. No teraz ten Warhammer trochę przywrócił, słuchajcie, wiary w gry, przynajmniej dla mnie. A tak poza tym, no to no słabo. I jedni i drudzy w zasadzie, jedni i drudzy. Nintendo wiadomo robi swoje, czyli wydaje dobre gry i tam gracze są zadowoleni. No a na tych konsolach to i tak, i te third party jakoś nie zrywają gaci. No mamy tu jeszcze, słuchajcie, fakt, końcówkę roku, jest jeszcze Stalker, jest jeszcze Assassin, Call of Duty, ma być jeszcze ten Indiana Jones, no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No Commandos też ma, słuchajcie, zresztą być, no mam nadzieję, że Commandos też będzie taką grą, która przywróci wiarę w ludzi. Poniekąd po cichu, słuchajcie, Stalker też mam nadzieję, że im wyjdzie ta gra, uda się i to, że naprawdę będzie coś, czego dawno w FPS-ach nie było. No i cały czas, słuchajcie, mimo wszystko, no czekam na tego, słuchajcie, Assassina, czekam, czekam. Mam nadzieję, że to będzie jeden z lepszych Assassinów.
A tymczasem, słuchajcie, trzymajcie się, cześć, łapa w górę, subskrypcja, no i oczywiście dajcie znać, co wy myślicie na temat tych wszystkich remasterów, no i tego, że mamy mieć świetną konsolę, przepiękna, w przepięknych barwach PlayStation 1, ale nie będzie napędu. Dla mnie, szczerze, trochę siara. Trzymajcie się, cześć, yo!